Witam serdecznie na wideo prezentacji MacBooka Pro A1502, model, który cieszy się niezmiernym powodzeniem wśród naszych klientów. Pokażę Wam go od strony techniczno-wizualnej, więc żeby nie przedłużać, skupmy może się na tym, co jest na pokładzie tego Maca. Mamy tutaj macOS Catalinę, mamy tutaj także matrycę 13,3 cala, model o identyfikatorze Early 2015, czyli początek 2015 roku, procesor Intel Core i7 dwurdzeniowy. W podstawie taktowania mamy 3,1 GHz, jeżeli chodzi o Turbo Boost będzie to 3,4 GHz. Dodatkowo do tego solidna ilość pamięci RAM, a mianowicie 16 GB. Całość odświeżana jest na 1867 MHz DDR3. Dodatkowo do tego, jeżeli chodzi o grafikę, macie tutaj Intel Iris Graphics 6100. Zobaczmy sobie, jak to wygląda dalej. Oczywiście nie mogę tutaj pominąć rewelacyjnego wyświetlacza, jakim jest Retina. Przypomnę, 13,3 cala, 2560 na 1600 pikseli. Zobaczmy sobie, jeżeli chodzi o dysk. Mamy tutaj dysk 120 GB, dysk oczywiście SSD. Do tego na pewno interesuje Was ten temat, jak wygląda sprawa z baterią. A mianowicie tak, ten konkretny model, który otrzymacie po zakupie, został wyprodukowany 7 grudnia 2015 roku. Nie mylcie proszę to z identyfikatorem modelu, dwa niezależne parametry. Popatrzmy sobie, jak wygląda tutaj bateria. Macie tutaj, co prawda, by ktoś powiedział, 320 cykli na baterii, ale zobaczcie sobie, co jest istotniejsze w tym przypadku parametru baterii. A mianowicie to, że 95,2% to jest żywotność tej baterii, czyli tak naprawdę jej zużycie jest na poziomie niecałych 5% i to jest najistotniejszy parametr, jeżeli chodzi o ocenę w tym momencie baterii. Popatrzmy sobie, jak wygląda ten Mac od strony wizualnej, więc tak, macie tutaj klawiaturę podświetlaną, klawiatura pozostawiona została specjalnie w układzie oryginalnym, tak jak do nas przyszła. Oczywiście zostanie spolszczona dobrej jakości naklejkami do układu klawiatury QWERTY.pl, ale zobaczcie sobie, klawisze nie są wyślizgane, nie ma tutaj jakichś tam większych rysek, wgniotek na samym palmreście. Macie tutaj dodatkowo gładzik Force Touch. Dodatkowo do tego pokażę Wam, jak on wygląda tutaj od strony obudowy zewnętrznej. Więc tak, jeden bok, drugi bok. Tutaj to, co możecie sobie ewentualnie zobaczyć, jest tutaj taka delikatna naprawdę ryska. Myślę, że nie jest ona na tyle duża, żeby przeszkadzała jakby w tym, żeby ocenić tego MacBooka naprawdę jako MacBook w ładnym stanie wizualnym. Popatrzmy sobie jeszcze oczywiście boki.
Bok jeden, bok drugi. Do tego omówmy sobie szybko złącza. Wejście na kartę SDXC, mamy HDMI, mamy dodatkowo do tego Thunderbolt, mamy dodatkowo do tego Thunderbolt dwójkę. Do tego mamy także tutaj, zobaczcie sobie, jak to wygląda na bokach, tu ewentualnie jakieś tam przetarcia mogą się zdarzyć, bo oczywiście jest to sprzęt używany, więc nie będzie idealny, jak z pudełka, z kartonu. Dodatkowo do tego mamy tak, złącze MagSafe 2, do tego mamy dwa złącza Thunderbolt 2 i do tego mamy kolejne wejście USB 3.0 i wejście słuchawkowe mini jack. Popatrzmy sobie na kolejną stronę. Więc tak jak widzicie, naprawdę jest w ładnym stanie zachowany ten MacBook. Oczywiście do tego dostajecie od nas gwarancję serwisową. Sprawdzamy podczas audytu wszystkie klawisze, sprawdzamy sprawność portów, sprawdzamy baterię, sprawdzamy matrycę, tak żebyście po otrzymaniu tego sprzętu mogli się cieszyć jeszcze przez długi okres czasu z użytkowania tego Maca. Przypomnę, bardzo fajna konfiguracja i siódemeczka na pokładzie, do tego 16 RAMu, do tego dysk szybki SSD 120 GB, także generalnie polecam ten zakup i dodatkowo do tego zaznaczę, bateria w bardzo fajnym stanie kondycyjnym. Także polecam tego MacBooka, bo jest to zakup godny polecenia.